Cześć. Piach. Gówno. Brak rotacji. Z tych składników powstał Real, który tak sromotnie przerżnął w ostatnich derbach Madrytu. No cóż, Ancelotti doczekał się swojej totalnej klęski. Trener kompletny. Kilka przemyśleń na temat tego dramatu. Coentrao musi odejść. Facet bez przerwy jest świeżo po kontuzji, a efekty tego widać było ostatnio na Calderon. Jeżeli Marcelo ma być nietykalny, niech będzie, to na ławce chcą kogoś, na kogo będzie można prawie zawsze liczyć. Fabio jest świetnym, uniwersalnym piłkarzem, ale niech może poszuka szczęścia gdzie indziej. Na przykład w Bayernie, tam lubią łamliwych piłkarzy. W sumie to niech weźmie ze sobą Khedirę. Cristiano. Niech mi ktoś proszę przypomni, kiedy ostatnio piękny pociągnął drużynę, kiedy ta goniła wynik w naprawdę ciężkim spotkaniu. Jakieś 2 lata z hakiem chyba już będą, nie? Bale wychodził na boisku na początku spotkania i po przerwie. I tyle go widzieli. Że jest brzydszy od Portugalczyka, to nawet powtórek jego nieudanych zagrań nam nie pokazano. Benzema potwierdził to, co niedawno mówiłem. Jak cała ekipa gówno gra, to Benzema się dostosowuje. Krótko mówiąc, w ataku Realu było beznadziejne. Bagno. Chujnia. Ancelotti powinien się chyba swoją drogą nauczyć, że Ronaldo i Bale nie są niezmienialni. Tak, wiem, że z Bale'em nie zawsze tak jest, ale mniejsza. Każda, nawet najlepsza ekipa ma w sezonie jakiś dołek formy. Niepokoi mnie jednak głębokość dziury, w jakiej w tym meczu znalazł się Real. Jestem cierpliwy, ale trudno mi się nie niepokoić. Iker. Mam dość. Może i na przestrzeni całego sezonu nieco wyrównał formę, ale czy tylko ja mam wrażenie, że Casillas przestał dawać drużynie coś ekstra? Zaraz po zamknięciu letniego okna transferowego stwierdziłem, że to najlepszy moment na pożegnanie Xabiego, jednocześnie uznając, że przy odejściu Casemiro robi się nieco ryzykownie w pomocy. No i cóż, Alonso byłby teraz przydatny. Wsiusiak. Real dalej nie ma jakiejkolwiek sensownej alternatywy na skrzydła. Isco jest dużo bardziej potrzebny na środku, na skrzydle sporo traci, a Hesse zagrał niecały jeden dobry mecz. Poza tym ciągle padaka. Jak wam się wydaje? Jaka będzie najbliższa przyszłość Realu? Czy powrót Modricia sprawi, że królewscy się przebudzą? Czy Odegaard zbawi śmietankowych? Czy Ancelotti szykuje formę na decydującą część sezonu? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę. Cześć.